Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Zapraszam na kolejne czytanie tygodniowe na okres od dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego piątego do pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. Zobaczcie, jaki świąteczny tydzień tutaj mamy. Zaczyna nam się Dniem Matki, a kończy się Dniem Dziecka. No taki, taki, słuchajcie, świąteczny tydzień, taka klamerka. Ale moi drodzy, nie o tych świętach, nie o tych świętach, ale przy okazji oczywiście tych świąt to wszystkim składam tutaj serdeczne życzenia. Wszystkim mamom, wszystkim dzieciom, wszystkim tym, którzy się e, dziećmi czują. Dziećmi jesteśmy całe życie. Moi drodzy, jak żeśmy się raz zrodzili i mamy tutaj e, ziemskich rodziców, to dziećmi jesteśmy do samego końca, <laughs> dopóki z tej ziemi nie zejdziemy, póki jej nie opuścimy. Także wszystkim dzieciom, słuchajcie, i tym starszym, i tym młodszym e, życzę wszystkiego dobrego. No i mamom oczywiście też. No kochani moi, e, co się dzieje na nieboskłonie? Słuchajcie, w tym tygodniu bardzo intensywny nów. Ja już o tym nowiu wspominałam, że będzie bardzo intensywny, ale w zupełnie innych energiach niż pełnia. E, I słuchajcie, no ciekawa sprawa. Nów mamy w znaku bliźniąt, słońce mamy w znaku bliźniąt. E, Słuchajcie, wszystko to się odbywa w dwunastym domu, czyli w takim domu, no, cienia bym powiedziała. Nie będę tutaj wszystkich swoich astrologicznych sztuczek i tajemnic opowiadała, moi drodzy, bo plagiatorów tu jest pełno. Powiem tylko tyle, że to jest bardzo ciekawe miejsce, ten dwunasty dom horoskopu urodzeniowego. No i w ogóle właśnie dwunasty dom horoskopu. Moi drodzy, właśnie tam znajduje się Księżyc, tam mamy, słuchajcie, również bliziutko zaraz Merkurego.
Merkury to komunikant, słuchajcie, który przenosi właśnie informacje, on komunikuje, on przekazuje, tak? Ja zresztą bardzo lubię też Merkurego, lubię energię Merkurego i naprawdę czasami uważam, że Merkury w niektórych analizach astrologicznych jest niedoceniany. Ale do brzegu, moi drodzy. Co z tym nowiem? No właśnie, z tym nowiem. No wszystko mamy tam gdzieś w dwunastym domu, czyli pewne rzeczy, które dotychczas były tutaj nam nieuświadomione, których żeśmy sobie nie zda-, z których żeśmy sobie nie zdawali sprawy, nagle wyjdą na światło dzienne. Merkury w dwunastym domu oznacza, słuchajcie, wybuch pewnych słów, pewnych emocji, e, pewnych rzeczy, które żeśmy wcześniej nie wypowiedzieli, tak? Czyli em, takie słowa niewypowiedziane, łzy niewypłakane, e, śmiech niewyśmiany, tak można by to określić. I oczywiście te wszystkie emocje znajdą swój upust, znajdą swoje ujście w okolicach tego nowiu. Pamiętajcie, że energię nowiu odczuwamy i na dzień przed, i na dzień później, i oczywiście w dzień nowiu, więc to jest taki czas, słuchajcie, mocny, energetyczny. E, tu mi się kocica cały czas, słuchajcie, rozkłada. E, Felcia. No i moi drodzy, co się dalej dzieje, tak? No, nieuświadomione pewne rzeczy nagle wychodzą tutaj z cienia. Bo nów powoduje takie, słuchajcie, przyćmienie tego wszystkiego, że nagle przestajemy zwracać uwagę na pewne rzeczy zewnętrzne i koncentrujemy się na wnętrzu i właśnie wtedy przychodzi do nas sygnał i informacja, że coś jest nieuświadomione. Energia tego nowiu może spowodować wyzwolenie tego typu spraw, tego typu emocji. Przede wszystkim będziemy chcieli stanąć w obronie samych siebie, w obronie własnych przekonań, moi drodzy. Tu, gdzie żeśmy się właśnie poczuli skrzywdzeni, niewysłuchani, czego nie mogliśmy powiedzieć, to właśnie może tutaj ujrzeć światło dzienne. Uwaga, bo ten dzień może służyć też, słuchajcie, takiej erupcji pewnych emocji w jakiejś grupie ludzi na przykład, więc to jest też taki dzień, kiedy można się spodziewać jakichś tam strajków i protestów gdzieś. E, może to jest też taki dzień, kiedy można się gdzieś tam spodziewać jakaś tam na przykład, nie wiem, w korporacjach jakaś tam grupa ludzi odmówi czegoś, tak? Albo, albo właśnie poweźmie jakieś tam inne działania i będą się upominali o swoje, tak? To jest właśnie taki moment, więc tutaj erupcja takich emocji może mieć miejsce i oczywiście tutaj teraz mówię o e, takiej grupie m, ludzi e, większej, tak? Niekoniecznie to jest rodzina, to jest jakaś tam społeczność na przykład. E, ludzie w jakiejś na przykład dzielnicy mieszkający, tak? Czy jacyś tam pracownicy, czy jakaś, jakaś inna grupa e, społeczna, która czuje w tym momencie, że ma już po prostu pewnych rzeczy dość, że czuje się na przykład wykorzystywana, będzie tutaj reagować. No i Wy oczywiście indywidualnie też. Zdacie sobie w końcu sprawę z tego, że są jakieś sytuacje, są jakieś rzeczy, gdzie y, musicie postawić na swoim, gdzie musicie zawalczyć o siebie, gdzie musicie wystąpić w obronie siebie samego. I to są właśnie, słuchajcie, takie niesamowite energie tego nowiu.
To jest właśnie czas na y, też y, wypowiadanie się, więc można się spodziewać jakiejś tutaj y, większej y, ilości na przykład wypuszczanych do internetu filmów, moi drodzy. Ktoś może wtedy gdzieś tam więcej czegoś robić na mediach społecznościowych, może mieć ochotę więcej powiedzieć. Są też osoby, które stwierdzą, że to jest moment, kiedy dobrze byłoby im tutaj coś rozpocząć, właśnie jakąś działalność na mediach społecznościowych. I to właśnie, słuchajcie, takie są energie tego tygodnia. Będzie się naprawdę sporo działo, będzie sporo emocji, tak jak powiedziałam, niewypowiedziane słowa, niewypłakane łzy, niewyśmiany śmiech dojdzie do głosu. I szczególnie tutaj właśnie, gdzie będziecie chcieli zawalczyć o swoje, wyznaczyć swoje granice. Wy też czasami możecie tutaj mieć takie wrażenie, że może jesteście wykorzystywani przez jakąś grupę ludzi, albo może em, wy chcecie tutaj wykorzystać jakąś grupę ludzi, tak? Może też jakaś grupa ludzi stwierdzi, że jakiś lider ich wykorzystuje. No właśnie uwaga na takie wykorzystywanie, e, moi drodzy, to jest też ten czas, wiecie, tak, tak przygotowań, prawda, do tej drugiej tury, więc tutaj się nagle może okazać, że jakaś grupa ludzi może zostać wykorzystana albo miała być wykorzystana do czegoś, tak, do jakiegoś działania. Więc tutaj też tak, słuchajcie, trzeba właśnie obserwować, zwracać uwagę na to, co się e, pojawia w mediach, jakie tam informacje, na przykład polityczne, i zachowywać trzeba, słuchajcie, do nich daleko idący dystans, bo w tym czasie może, mogą różne grupy ludzi być, czy osoby nawet indywidualne, do czegoś użyte, jakieś próby manipulacji tutaj mogą, mogą mieć miejsce, a z kolei inne, inna jakaś grupa, taka indywidualna, tak, będzie chciała się z czegoś wyzwolić i będzie tutaj chciała zaznaczyć e, swoje granice. No właśnie taki czas, tak? Jedni będą chcieli wykorzystać, a drudzy stwierdzą, że byli właśnie przez kogoś, coś, sytuację ludzi, otoczenie wykorzystywani i nagle tutaj stwierdzą, że to jest moment właśnie, żeby zawalczyć o swoje, również o e, ujawnienie i pokazanie swoich talentów. To też jest, moi drodzy, bardzo ważne tutaj, ujawnienie i pokazywanie talentów przy okazji tego nowiu. Moi drodzy, e, pamiętajcie o e, czytaniach e, specjalnych, które są na kanale. E, Anielski Przekaz Wiosna dwa tysiące dwadzieścia pięć, linkuję na dole w opisie filmiku. Również czytania miesięczne linkuję, słuchajcie, na dole w opisie filmiku. No i kto ma ochotę, zachęcam również do tego, abyście zajrzeli do horoskopów rocznych chińskiego znaku zodiaku. Ciekawe są to, słuchajcie, czytania. Warto tutaj właśnie łączyć w tak specyficznym akurat roku i tak specyficznym okresie e, informacje, czy to z metafizyki chińskiej właśnie i astrologię zachodnią. Warto łączyć, słuchajcie, po to, żeby wiedzieć, jak później omijać różne zagrożenia w świecie. Kochani moi, no to raz jeszcze wszystkiego dobrego, a teraz zapraszam na karty poszczególne znaki zodiaku. Witam Was bardzo serdecznie, drogie moje koziorożce. Zapraszam na czytanie dla Was na nadchodzący tydzień dwudziestego szóstego maja, pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Koziorożce moje drogie, przypomnę, że na dole linkuję Anielski przekaz wiosna dwa tysiące dwudziesty piąty, warto się zapoznać. Linkuję również, słuchajcie, playlistę do czytań miesięcznych i moi drodzy, również linkuję informacje na temat pustego kursu Księżyca na ten miesiąc, a na następny, na czerwiec zostanie opublikowany filmik dwudziestego piątego maja. Zresztą w ogóle zachęcam Was, żebyście dwudziestego piątego maja zajrzeli na kanał, moi drodzy. A kto się interesuje chińskim horoskopem, chińską astrologią, to zapraszam Was do zapoznania się tutaj z informacjami w zakładce Chiński Zodiak. Tam znajdziecie też chińskie horoskopy na cały rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Koziorożce moje drogie, energia nowiu, jak tutaj na Was będzie wpływała, na pewno w sposób niesamowity, bo ja tutaj czuję, słuchajcie, powiedzenie dość u wielu znaków, po prostu powiedzenie dość. Świa-, na światło dzienne wychodzą takie sprawy i takie emocje, gdzie właśnie czujemy się uciemiężeni, wykorzystywani, nie tylko przez ludzi, ale również, słuchajcie, przez pewnego rodzaju układy, kontrakty i umowy karmiczne. Poprosimy karty <clears throat> dla rezonujących ze mną koziorożców, rezonujące ze mną koziorożce, dwudziestego szóstego maja, pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Pod spodem talii, moi drodzy, macie kartę Króla Mieczy. No, słuchajcie. Wyrachowane zachowanie, wyrachowane zachowanie. Ktoś się może zachowywać w sposób wyrachowany względem Was, jak i również Wy, moi drodzy. Tu jest też jakaś ocena, ocena kogoś. Mm. Może to być jakiś szef, dyrektor, ktoś taki, ale nawet, słuchajcie, tutaj widzę coś, co się nazywa takie mm, jakieś organa sprawiedliwości, tak, wy, wy, wymiar władzy, coś w tym sensie. <clears throat> Dobra. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną koziorożców. Rezonujące ze mną koziorożce. dwudziestego szóstego maja, pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. dwudziestego szóstego maja, pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego.
Moi drodzy, ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. A pod spodem talii macie kartę choroby. No właśnie, zobaczcie. Choroba, ona już się tutaj też powtarza trochę u niektórych znaków. <clears throat> Zobaczymy. O, mamy tutaj jakieś straty. Znowu straty. I sytuację bez przyszłości. Ok. Ale na szczęście nie ma arkan wielkich, więc być może ten tydzień, tydzień aż tak nie będzie znaczący jak u niektórych innych tam znaków. Moi drodzy, ogólna aura tego tygodnia, karta siódemki denarów oraz karta straty. No właśnie, kochani, trzeba będzie tutaj uporządkować pewne sprawy związane z finansami. Trzeba będzie tutaj uporządkować również pewne sprawy emocjonalne związane ze stratami. Są tutaj jakieś koziorożce, które poniosły straty emocjonalne z powodu najczęściej kobiety, więc będą to mężczyźni, którzy ponieśli straty z powodu kobiety emocjonalne i również też czasami finansowe. Będą to również kobiety, które poniosły straty z powodu kobiety, czy na przykład swojej partnerki, albo byłej swojego partnera, albo jego mamy, która tak, a nie inaczej się po prostu um, zachowywała, tak, a nie inaczej kogoś tam wychowała. No i niestety tutaj, tak jak wy byście tutaj zbierały cięgi, słuchajcie, i baty za, za kogoś, z powodu kogoś, z czyjejś to przyczyny. Siódemka denarów, moi drodzy, też mówi tutaj o pewnych jakichś tam na przykład oszczędnościach, więc bądźcie tutaj ostrożni, jeżeli chodzi właśnie o wydatkowanie pieniędzy. Możecie tutaj stracić jakieś oszczędności, więc naprawdę bądźcie bardzo, bardzo, bardzo tutaj, słuchajcie, ostrożni. Podpisując jakieś umowy, wydając jakieś pieniądze w tym tygodniu, bardzo Was o to proszę. Na, na, naprawdę bądźcie ostrożne, chociaż no, u koziorożca to tak nie ma co liczyć na wielką rozrzutność, ale no, może się to zdarzyć, tak? Może się to zdarzyć. Kochani moi, siódemka denarów i karta straty, no wyraźnie też mówi o stratach emocjonalnych, tak? Porządkowanie pewnych tematów, porządkowanie krajobrazu po burzy. Tu widzę też podejmowanie jakichś decyzji, jakichś kroków, ponieważ pewne decyzje, kroki nie były podjęte, coś nie było rozwiązane, coś nie było, słuchajcie, uporządkowane. Dla niektórych koziorożców też może być tutaj pomocna jakaś osoba, która pomaga uporządkować coś, uporządkować świat, uporządkować emocje, uporządkować również pewnego rodzaju sprawy jakieś finansowe, papierkowe.
Eee, Koziorożce, które prowadzą jakieś swoje indywidualne działalności, uwaga, bo możecie mieć tutaj jakieś kontrole podatkowe, jakieś kontrole z innych jeszcze instytucji, z innych urzędów i moi drodzy, tutaj mogą być z tego tytułu jakieś zobowiązania finansowe, tak? Więc mogą być jakieś mandaty, grzywny, coś w tym stylu. No całkiem możliwe, że będziecie musieli też w tym tygodniu się zmierzyć z jakimś skutkiem, z jakimś zamknięciem, domknięciem tego, tego typu sprawy. Może Was to, słuchajcie, du- dużo nerwów troszeczkę kosztować, tak? Z tego to tutaj widzę. Także no taki tydzień, hmm, taki, taki, słuchajcie. Jakie macie szanse tutaj w tym tygodniu? Karta szóstki buław oraz karta zazdrości. Hmm. Po pierwsze, moi drodzy, zdacie sobie z tego sprawę, że może w jakichś sytuacjach kierowała wami bardzo zazdrość i tutaj Król Mieczy każe troszeczkę właśnie na to zwrócić uwagę, wziąć tak bardzo chłodno, że kierowała wami jakaś dziwna zazdrość, kompletnie zupełnie niepotrzebna, tak? Szczególnie to dotyczy tych koziorożców, które poczuły się zdradzone, które poczuły się oszukane, które poczuły się wykorzystane, jeżeli chodzi o sprawy w sprawach osobistych, w sprawach emocjonalnych. Towarzyszyło Wam tutaj bardzo dużo zazdrości, towarzyszyło Wam bardzo dużo takich chorych emocji. Wręcz to, słuchajcie, spowodowało u Was problemy natury zdrowotnej, zarówno w sferze fizycznej, jak i mentalnej. No i Wy macie tutaj, moi drodzy, szansę, szóstka buław, wyrównania rachunków. Hmm, klękajcie narody. <clears throat> Bo szóstka w numerologii chińskiej, słuchajcie, wyrównuje bieżącą karmę. Więc macie możliwość wyrównania bieżących rachunków, bieżącej sytuacji, ale to w sposób taki, że to, to, to jakby się samo zadzieje, tak? To wy nic nie musicie same robić. Wy tutaj nie, nie, nie musicie brać spraw w swoje własne ręce, tutaj próbować coś udowadniać, coś wyrównywać. Tu w jakiś sposób same staniecie się takimi naturalnymi zwycięzcami, tak? Naturalny zwycięzca. Poza tym, moi drodzy, zdacie sobie też z tego sprawę, że mm, y, są jakieś osoby dookoła Was, które Wam bardzo czegoś zazdroszczą i Wy skupiacie swoją uwagę tej osoby. Skupiacie, słuchajcie, tą, uwa- tą uwagę tej osoby, ale to, moi drodzy, to, to, to się jakoś tutaj wyjaśni. Wy coś się, wy czegoś się tutaj dowiecie. Też dzięki temu będziecie mogły wprowadzić jakieś modyfikacje, tak? Bo zdacie sobie z tego sprawę, że z tego tytułu właśnie ponosiłyście jakieś straty. No i jeszcze kolejna rzecz. Moi drodzy, szóstka buław i karta zazdrości mówi o tym, że macie szansę tutaj zwycięstwa, uniknięcia też jakichś spraw bez przyszłości, wyjścia z jakiejś relacji bez przyszłości, wyjście z jakichś umów bez przyszłości i z jakichś kontraktów, które są bez przyszłości. A jeśli chodzi o relacje, moi drodzy, to niestety, ale tutaj mamy historie związane z relacjami takimi typowo trójkątowymi, a więc wszystkie koziorożce, które mm, są świadomie bądź nieświadomie, tak, może to Wy jesteście tutaj prowodyrami takiej trójkątowej relacji, albo to Wasz partner czy partnerka Wam takiego psikusa tutaj zrobiła. Macie tutaj szansę właśnie wyjścia z tego, macie też szansę uzyskania jakiegoś potwierdzenia, jakiejś informacji, bo szóstka buław mówi o potwierdzeniach, o wiadomościach, tak? Więc macie możliwość potwierdzenia tego, no i oczywiście wyjścia z tej sytuacji, wykaraskania się, dlatego że <clears throat> było dużo słów niewypowiedzianych, moi drodzy, to właśnie Was yy, tak złożyło, to Was to tutaj, słuchajcie, położyło. To spowodowało bardzo dużo problemów emocjonalnych, zdrowotnych u Was. No i w końcu jest tutaj możliwość tak wypowiedzenia się, powiedzenia, jest potwierdzenie, tak? Że dostajecie kawę na ławę pewne rzeczy. Siódemka kielichów oraz karta Konstant Stałości, moi drodzy, to są ostrzeżenia, zagrożenia w tym tygodniu. Moje drogie mm, koziorożce, możecie mieć takie wrażenie, że coś wiecie, że coś czujecie, że coś widzicie, ale to może być takie zwodnicze. Także pamiętajcie, to może być takie zwodnicze. A że wiem, że to na pewno, albo że czuję, że to na pewno, tak? To jest właśnie taka, taka, taka tutaj karta. Troszkę coś może mącić waszą intuicję. Coś tu może mącić waszą intuicję, więc nie pozwólcie sobie na to, żeby wasza intuicja była tutaj zmącona. Mało tego, moi drodzy, są tutaj w waszym otoczeniu jakieś osoby, które mają problemy z jakimiś substancjami wyskokowymi, tak? Więc będzie to alkohol, będą to narkotyki, będą to może jeszcze jakieś tam dopałki czy inne tego typu sprawy. I moi drodzy, i tu idzie od tych osób jakieś takie realne, bym powiedziała, zagrożenie emocjonalne. Ale karta Konstant Stałości mówi, że mimo wszystko będziecie tutaj pod ochroną, tak? Jakiejś takiej, słuchajcie, że tak powiem, gwiazdy, tak? Będziecie tutaj pod ochroną jakiejś takiej gwiazdy. Nie, wy też tutaj nie prowadźcie samochodów, nie używajcie jakichś narzędzi takich mechanicznych czy czegoś takiego, będąc właśnie pod wpływem, będąc pod wpływem jakichś leków, czy pod wpływem właśnie jakichś tam substancji wyskokowych, moi drodzy. Więc unikajcie tego.
Możecie mieć tutaj rozpościerane jakieś takie, słuchajcie, opcje do wyboru. Ktoś może Wam tutaj próbować ściemniać, moi drodzy, więc wtedy naprawdę no trochę tam sięgnięcie, sięgnijcie wyżej, zapytajcie wyższego ja, tak, czy waszego anioła stróża, kogokolwiek, słuchajcie, takiego, bo tak jak mówię tutaj, ktoś może próbować Was ściemniać i coś Wam tutaj obiecywać, coś mówić, więc słuchajcie, tego po prostu kompletnie nie, nie róbcie. I również Wy sami, moi drodzy, nie próbujcie czegoś, kogoś ściemniać, bo tutaj, słuchajcie, ściemnianie, rozpościeranie jakiejś wizji i snucie jakichś obietnic, które w ogóle wiadomo, że są bez pokrycia i nie mają żadnych podstaw. No właśnie, królem mieczy się może skończyć, czyli bardzo surową jakąś oceną, tak? Bardzo surową oceną. Uważajcie na stan zdrowia, uważajcie po prostu też na jakieś osoby, które mają problemy z emocjami i które są niezrównoważone. Uważajcie na używki i na osoby, które w waszym otoczeniu używek czy różnych tam substancji zażywają, bo tutaj też jakieś, słuchajcie, perturbacje z tego tytułu mogą być. Pamiętajcie, żebyście były szczere w stosunku do samych siebie i w stosunku do innych ludzi w otoczeniu. Wtedy będziecie pod ochroną tej, tego oka opatrzności. Jeśli zaczniecie robić jakieś ściemy albo pozwolicie sobie jakieś ściemy, że tak powiem, na oczy zapuszczać, no to wtedy skończy się ta niesamowita ochrona, więc na to, moi drodzy, zwróćcie uwagę. Życzę wszystkiego dobrego i zapraszam Was, moi drodzy, na kolejne czytania.